Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na serwerze Lifeboat. To będzie kolejna moja taka opinia z serwera. Mogliście już zauważyć taką jedną na moim kanale z serwera The Hive. Tym razem nagramy sobie niektóre gierki po prostu z serwera Lifeboat. Myślę, że jedną z taką ciekawszych, którą na pewno zaczniemy, będzie Zombie Apokalipsa. No, będziemy tu musieli walczyć przed zombiakami i myślę, że weźmiemy chyba arenę. Tak, no bo to będziemy sobie na takiej arenie i wiecie tam. Zagłosujmy na mapę, ja myślę, że stadion będzie fajny. Tu możemy póki co przechodzić parkura, no ale to widzimy się już w gierce. Dobra widzowie, jesteśmy. Mapkę ktoś wybrał, jak widzicie, taką. Yy, jesteśmy tutaj tak ogrodzeni i są tu jakieś autobusy ogólnie. O! I widzicie, na razie mamy taki słaby mieczyk i mamy tutaj zombiaki. No trzeba je wiadomo pokonywać, to nie będzie problemem, bo są to zwykłe zombie, a w naszej drużynie nie jest jedna osoba, a kilka. Yy, no i tu już praktycznie skończyliśmy. Ogólnie też można zauważyć, mamy coś takiego jak sklep. Yy, no i tu możemy kupować sobie różne rzeczy. Yy, nie wiem, ile ja mam pieniędzy, nie widzę. A, dobra, już widzę, ile mieliśmy pieniędzy i wydałam je niepotrzebnie przez przypadek dosłownie. Ale skoro mamy tyle pieniędzy, kupię sobie zbrojkę. Zobaczmy w ogóle, za ile jest kolejny mieczyk, też za pięć. To mogłam w sumie miecz kupić, bardziej by mi się przydał, ale mamy już taką zbroję. Dobra, yy, gdzie są kolejne zombie? Okej. Teraz mamy takie już bardziej creepy, trochę realistyczne, jeżeli mam być szczera. Bo naprawdę nie wyglądają one przyjemnie, wyglądają one, no, strasznie. Tyle powiem. Jezu, oni mnie tu atakują totalnie. Dobra. E, są gdzieś jeszcze? Tak, tam są. Dobra, trzeba tu pomóc. Oj, nie zdążyłam trochę. E, dobra, kupmy sobie kolejną rzecz w sklepie, zanim zacznie się kolejna runda. E, czyli mieczyk. Kupimy sobie jakby taki kamienny miecz. Dobra, tu widzę, że jako jeden z nielicznych mam właśnie zbrojkę. Yy, o, teraz mamy właśnie takich bardziej jakby dziadków zombie, nie wiem jak to nazwać. Plus jeszcze dodali nam tutaj szkielety, czyli nie będziemy bić się z samymi zombie, będą też tu szkielety. O, tam jeszcze są, z tego co widzę, trzeba je pokonać. Idziemy. O, patrzcie, jakie to jest duże w ogóle. O, masz, masz ty, masz ty. A masz, znaczy. Dobra. E, za ile będzie kolejna jakaś rzecz do kupienia? Zbrojka za dziesięć, mieczyk też za dziesięć. No dobra, okej.
Yy, no to czekamy. Ja chyba kupię w ogóle najpierw mieczyk, bo to mi się chyba bardziej przyda. No, gdzie będą zombiaki zaraz, za dwie sekundy. O, tu się zrespiły gdzie zawsze. I teraz patrzcie, mamy takie mutanty zombie dosłownie. Nie, no megaśne mutanty. Dobra, zabici. A jeszcze tu był szkielet, ale już nie żyje. Okej, oj, tutaj biją go strasznie, tą jedną osobę, to trzeba pozabijać. Okej, mam już tego tyle, że zanim zacznie się następna runda, w sensie fala taka zombie, kupimy sobie mieczyk. Jest to już oczywiście żelazny miecz. Ktoś już tam ma w ogóle diamentowy, więc nieźle. O, a teraz jeszcze bijemy się z creeperami. No ciekawie, naprawdę ciekawie. Ty, no po co ludzie tam tak podchodzą, jakby ja nie rozumiem. Dobra, tam trzeba trochę pomóc, bo widzę, że tam ziomeczek sobie nie daje rady. Znaczy, może, no. Może bardziej właśnie sobie daje radę, ale no. Chciałam mu pomóc. Dobra, no i czekamy, tu będą zombiaki jakieś. Ło! Dobra, tym razem jest wiele zombiaków tutaj. Dobra, bijemy, bijemy. O, jeszcze są creepery, ale niech oni po prostu wybuchną. No i ten niech też wybuchnie. Dobra, teraz się odsuwamy. Yy, no i co możemy kupić sobie właśnie lepszą zbrojkę? Chyba że mieczyk. Na mieczyk trzeba piętnaście, więc kupimy zbrojkę i teraz będziemy zbierać te piętnaście na mieczyk. Dobra, lecimy. Tutaj widzę, że ludzie sobie chyba nie poradzą z takimi rzeczami. Widzę, że za mną był creeper i ja wiem, że on zaraz wybuchnie, ale ja go wolę pokonać. Dobra, jeszcze trzy monety i będziemy mogli kupić następną jakby mieczyk następny i zbrojkę w sumie też, ale nie wiem, czy ja chcę. Ja chyba chcę mieczyk bardziej. O, tu się porespiły. Ale typ ich diamentowym mieczem to zabija w sekundę. No weźcie, no. Tak się nie bawimy. Okej. Zabijam ich, ale niestety nie dostałam ani jednej monety, no więc trochę słabiutko. Mamy już piętnaście, więc zaraz sobie kupimy oczywiście lepszy miecz. A tak aktualnie to teraz. No i mamy już, e, zakładam, że najlepszy miecz, bo nie wiem, czy dodali nederytowy. No i nie, nie dodali nederytowego mieczu. Więc będziemy bić się diamentowym i kupimy jeszcze zbrojkę. Dobra. Ja już czekam tam, gdzie będą zombie, więc idę tutaj z typem. O, mało się ich zrespiło. A i w ogóle nie zauważyłam wtedy, teraz jeszcze są pająki, oprócz zombiaków. No i niestety mam tylko pięć tego golda, a potrzebuję aż piętnaście.
No dobra, ja chyba czekam tutaj. Yy, na razie mam taką słabą trochę zbroję. Kolczastą dokładniej. Dobra, lecimy na tego dziadka na początek. Później na tego dziadka. Oj, i na creepera. I jeszcze raz na niego. Dobra, mamy aż dziewięć monet, ale to nadal za mało na nową zbroję. Potrzebujemy jeszcze sześć. Dobra, czekamy na kolejne zombiaki oczywiście. Ciekawe w ogóle, ile to ma takich rund właśnie. Jestem tego mega ciekawa, ale zobaczymy zaraz, no tak naprawdę, no. Dzisiaj w sumie nie wiem, ile przetestujemy giereczek, takich właśnie. No, bo w sumie nie wiem, ile też zdążymy, no. Ty, bo tam creepery za nimi stoją. Nie, nie wybuchajcie ich, dajcie ich zabić. Oj, oj, dobra. Mamy piętnaście, więc yy, dawajcie szybko kupimy przed rozpoczęciem rundy zbrojkę. Yy, no i super, teraz tak naprawdę zostało nam do kupienia zbrojka diamentowa za dwadzieścia. Dobra. I już będę miała tak naprawdę wszystko. Yy, oj, oj, dobra, tu jest dużo potworków, ale pozabijaliśmy je. No i jeszcze tylko piętnaście złota i będziemy już mieli na stać, jak będzie na kolejną zbrojkę. Yy, dobra, czekamy sobie, czekamy. Jejku, kiedy to będzie w końcu? Dobra, zrespiły się wszystkie potworki. Yy, oj, oj, tutaj wybuchło coś za mną, a nie, to zombie zwykłe. Dobra, zabity. No i mamy niestety tylko osiem golda, więc jeszcze dwanaście. Ach, kiedy to się zacznie, jejku. Nie no, szczerze, naprawdę na razie fajna gierka, fajnie można się tutaj jakby ulepszać. Chociaż nie wiem, czy ocenię ją jakoś mocno, bo ja nie jestem z takimi gierkami. Chociaż lubię się tak ulepszać oczywiście. Ej, szczerze nie wiem, czy to nie będzie ostatnia fala, bo tu było mega dużo takich dużych zombiaków, w sensie jest nadal. Dobra, ja mam już szesnaście golda, jeszcze cztery i będziemy właśnie to mieli. No i uwaga, ojejku, ja się boję, ja się boję, ja się boję, ja się boję, nie, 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 o, dobra. Dobra, no i lecimy z tymi wszystkimi potworkami, oczywiście. Jeszcze czterech nam monet brakuje. Dobrze, dobrze, brakuje już nam mniej monetek. Okej, jeszcze tu creeper, no i niech wybuchnie. Dobra, mamy dwadzieścia, więc kupujemy przed następną rundą zbrojkę. No i tak naprawdę ja nic więcej nie chcę, jestem cała diamentowa, nie potrzebuję nic więcej. Dobra, teraz to jakaś ta fala się zrobiła totalnie łatwa tych zombie. Apokalipsa dokładnie.
Ej, szczerze ciekawi mnie, czy będzie jeszcze jakby kolejna, czy już nie, bo tak naprawdę u nas to już wiele osób jest całkowicie uzbrojona, ale teraz jest znowu kolejna fala. Dobra, lecimy. Yy, Okej, musimy się teraz bić z tymi potworkami. Lecimy, lecimy. O kurde, creeper, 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 kurde, co ja robię? Dobra, zabiliśmy ich jakoś. Dobra, mamy ogólnie dziewięć monet. Ej ty, no kolejna fala. Szczerze oceniłabym to lepiej, ale nie podoba mi się to, że jest tak dużo tych fal, bo to szczerze nudne już tak długo się z nimi bić. E, dobra, nabijamy się z nimi dalej. Jeżeli to nie jest ostatnia fala, to ja po prostu wychodzę, no bo już tu... No tak, no to nie jest. Dobra widzowie, widzimy się już w lobby. Dobra widzowie, jesteśmy już oczywiście w lobby. I kolejną rzeczą, w którą zagramy, gra w to trochę więcej osób, są Bedwarsy. Gra w nie aktualnie dziewięćset, prawie pięćdziesiąt osób yy, i myślę, że zagramy sobie w solo. Yy, no to co będziemy widzieć już w gierce. Dobra widzowie, zapomniałam jeszcze dodać przed gierką yy, ocenę oczywiście z Apokalipsy Zombie. Moja ocena to takie sześć i pół na dziesięć. Niezbyt mi się ta gra podobała, jakby fajna była, lubiłam się tam ulepszać, ale moim zdaniem była trochę za długa jak na taką gierkę. Jakby pojawiały się tam nowe zombiaki, myślę, że by było fajnie. No a teraz będziemy widzieć się już dopiero w grze. Dobra widzowie, y, ogólnie ludzie wybrali mapkę Tundra. Y, ja ją nawet lubię, ale tutaj szczerze nie wiem, czy będziemy się dzisiaj rozwijać. No bo jest to po prostu taka mapka, że tutaj bardziej myślę, że się poleca pójście do przeciwników. No chwilowo tutaj zabudujemy sobie tak trochę nubsko łóżko, ale no mam nadzieję, że nie będzie takich osób, co od razu stwierdzą, że chcą mnie zabić totalnie. Ej, no kurde, pomyliło mi się i teraz mi chyba nie starczy bloków. No nie starczy mi jednego bloku. No daj... Jezu, co ja zrobiłam? Ach, muszę stąd wyjść, dobra, tak? No jeju, no nie. Przecież ja zanim zabuduję łóżko, to już minie połowa czasu. Dobra, zabudowane. No i teraz lecimy z ulepszaniem się. Mamy tego pięć żelaza, więc kupmy sobie lepszy mieczyk. W ogóle tutaj możemy się podbudować do takiego żelaza, w którym będziemy dostać po prostu go więcej. Więc weźmy sobie bloki jakieś i po prostu podejdźmy tam. Chociaż myślę, że zanim to, to jeszcze zabudujemy sobie tą terakotą właśnie.
Ogólnie no to y, mogliście już widzieć te Bedwarsy na moim kanale, bo nagrywałam już taką serię z y, gramy w Bedwarsy albo uczę was grać w Bedwarsy. Takie... Mhm. Nieźle was uczę, szczerze mówiąc. Wcale mi bloków nie starczy. Ja od typa nie ucieknę już. Dobra, nie wiem. Jezu, nie, nie mogę na niego skoczyć, bo on mnie zabije. Dobra. To będzie zaskoczenie, zaskoczenie. Gdzie on jest? Ty, nie widziałam go. Przegram to. Przegram tą bitkę. Jest! Jezu, udało mi się. Jak dobrze. Trzeba kupić szybko od villagera, póki go tu jeszcze... Nie, no typ już tu jest. Typ już tu idzie. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Do góry, do góry! Okej. Oho, widzę, że typ nie jest głupi. Ale ja też nie, uwierzcie mi. Ja też nie jestem głupia. Oj. <laughs> Może jednak? Nie, no przepraszam was widzowie. Ta runda w Bedwarsy totalnie nie pykła. Ale powiem, że moja ocena w Bedwarsy będzie taka, jak gram sobie zazwyczaj. Ojej, co ja kliknęłam. Yy, właśnie ocenię to osiem na dziesięć. Nie dlatego, jakby wiadomo, przegrałam, ale ja po prostu w Bedwarsy gram na co dzień i no nie wygląda to tak zazwyczaj. No i teraz tak naprawdę będziemy grać w kolejną gierkę. I myślę, że kolejną gierką będą Skywarsy. E, tylko że Skywarsy z Lucky Blockami. Tak będzie śmieszniej. E, no dobra, no to myślę, że widzimy się w grze. Widzowie, prawie bym zapomniała, ale chciałabym bardzo podziękować za y, te pięćset subów. Jest to dla mnie mega wyczyn, że udało nam się, w sumie bardziej dzięki wam, wbić te pięćset subskrypcji na kanale. No, ja się mega cieszę z tego, bo naprawdę chciałam bardzo mieć dużo subskrypcji. No i te pięćset to jest już tak naprawdę dużo moim zdaniem. I przechodząc do gierki, to zostało mi jedno serce. Dobra, nie, no mam tak beznadziejne itemy. Ja zjadłabym coś, ale mam pełne jakby jedzenie. No co żart! No jeszcze mnie strzelił! Jezu. Przecież ja w życiu tylu serduszek nie odrodzę. Już tam ktoś też rzucał takiego podobnego ziomka. I powiem szczerze, że nie mam tu mojej ulubionej rzeczy. Raczej nie mam, bo już ostatni lucky block.
No i nie mam tej fajnej rzeczy, bo nie mam mojej ulubionej rzeczy, którą lubię się bić. I to jest słabe. Słuchajcie, ja w życiu się nie biję mieczem na Skywarsach takich na przykład, czy Lucky Blockach. Bo na serio ja jakby mój sposób to jest taki, że biorę lawę i dosłownie wszystkich podpalam. Lub blokami też zabudowuję i wiecie, i wtedy podpalam. No ale głównie chodzi o lawę, trzeba go stąd rzucić. Ktoś mnie z tyłu. Właśnie o tym mówiłam, że lawa jest mega dobra na tym. Yy, ta gierka była mega <laughs> słaba, nie wiem jak to wyszło. Yy, ogólnie no to na tą gierkę daję takie sześć na dziesięć. Lubię to, ale nie tak bardzo. No i widzowie, to już będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że zostawiliście łapki w górę, suby. No i pa!